No dobra, dobra. Koniec, wyjeżdżamy. Dla tych, którzy pierwszy raz oglądają ten film, którzy pierwszy raz są na kanale, jesteśmy w rejonach stepowych. Krym się zmienia, zmienia się na lepsze z każdym dniem, uwierzcie. 3600, czyli to jest około 180 zł. Zostawiliśmy tutaj w sklepie. No to już ostatnie chwile. Witajcie, moi drodzy. Pakujemy się. Nie jest wcześnie. Jest koło 10. Pakujemy rzeczy.
А вилку делал Роберт.
Słuchajcie. Mamy 4 butelki zamrożone. Myślę, że wytrzyma to sporo. No zresztą zobaczymy. Będziemy odmierzać czas. Spojrzymy na zegarek. No i co? Będziemy wiedzieć, ile to czasu nam przetrwa. Jeszcze śpiwory położymy na wierzch, także myślę, że nie będzie źle. O. Także wydaje mi się, że... O, akurat.
Холодильник.
No zaraz zapakujemy tam mięso, pomidory, ogórki, wszystko z lodówki. Mogłem jeszcze tą lodówkę wziąć do domu, żeby nie było tam tak ciepło w tym samochodzie. No ale czy też mogłem położyć coś chłodnego jeszcze. Chłodnego w sensie, że wczoraj mogłem wrzucić coś, no żeby się ochłodziła, tak? Jeszcze by to lepiej. No ale takie niuanse się nieraz zapomina. Człowiek myśli o wszystkim, żeby tutaj zorganizować ten wyjazd jak najlepiej. Chociaż nie przeżywajmy tego wyjazdu, bo wyjazd nie jest daleki, moi drodzy. Jest on maksymalnie 150 km. Także to nie jest dużo i daleko, ale czasami wiemy, jakie nawet krótkie podróże potrafią być długie. My będziemy jechać na spokojnie, moi drodzy. Na spokojnie, pełen luz. Wyjazd, proszę Was, to będzie taki test. Jeżeli to się sprawdzi, zobaczymy, ile to kosztuje nas i jak to wszystko będzie wyglądało. Jeżeli wszystko pójdzie ok, będziemy takich wyjazdów robić więcej w tym okresie teraz letnim. No bo co, jak nie teraz, to kiedy, nie?
Что в этом увидела, что обозначает ruskie
Żona się maluje. Teściowa już płacze. Что my ujeżdżają, da? Płaczesz. Скучно будет.
Я хочу, чтобы вы удачно съездили.
No.
Чтоб ты сделал себе много нужного.
Надеюсь. Хорошо, будем делать. Ja już ubrany, spakowany. Czekamy tylko oczywiście na kobietę. Na kobietę zawsze trzeba czekać, nie? No jak się kocha, to się poczeka. Zaraz przyjdzie i pojedziemy. Zobaczcie, jak nasz samochód wygląda w tej chwili. Eliza tutaj poduszkę jakąś sobie wzięła, taką nawet konkretną. Dwie mniejsze śpiwory. Wziąłem jeszcze plandekę do tego, materac taki cienki. Na plażę, jeżeli nam się uda poplażować. Lodóweczka zapełniona, zobaczcie, już jest. Myślę, że się chłodzi. 4 butelki z wodą. Na pewno to wytrzyma jakiś czas. Być może, że takie butelki będziemy mrozić jeszcze gdzieś w sklepie. Może udostępnią nam mrożenie tego, jak będzie taka potrzeba. Po prostu na noc gdzieś dać do sklepu, żeby zamarzło, tak? Z powrotem. Jeżeli będziemy w trasie kilka dni, zobaczymy. Nie znamy jeszcze, ile dni nam to zajmie. Słuchajcie, eksperymentalny wyjazd. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No i tak to w skrócie nam tutaj wygląda. Samochód wydaje się przygotowany do jazdy, oby nic nie wyskoczyło. Trzymajcie za nas oczywiście kciuki. Cel podróży nadal nie jest znany, moi drodzy. Jedziemy w stronę Fiedosji. Fiedosji. Zawsze mi się ciężko wymawia tą nazwę. Taka googlowska nazwa to jest Teodozja. Bardzo mi się ta nazwa podoba. Niektórzy nawet nie wiedzą, o co chodzi, ale tak faktycznie ona się nazywa Teodozja. Byliśmy już w tym mieście, nawet tam spaliśmy jedną noc i też robiliśmy film o Teodozji. No, dzisiaj tam nie będziemy, ale w okolicach na pewno tak. Jakieś, nie wiem, może 100 kilometrów od Kierczyńskiego mostu. Być może gdzieś pojedziemy w inne jeszcze miejsce dzisiaj. No zobaczymy. Nie ma tu naprawdę żadnych planów. Wziąłem mapę papierową, bo może się przydać. Mam nadzieję, że nawigacja będzie w miarę działała. No bo bez nawigacji człowiek już się tak przyzwyczaił, a uwierzcie mi, że jazda po papierowych mapach nie jest prosta, dlatego że drogi nie są oznaczone tak jak kiedyś. Nie ma kierunkowskazów, nie ma wyraźnych nazw dróg, czy to jest numer drogi 25, 21. Nie jest to uwzględnione. W Europie zapewne te standardy są troszkę inne, ale widzę, że tutaj jest duże zaniedbanie i jak jesteś turystą i nie masz mapy papierowej, wyłączą ci nawigację, to jesteś naprawdę w czarnej dupie. <laughs> Za przeproszeniem, już mi się kilka razy zdarzyło, że nadrabiałem 30, 40, a nawet 50 kilometrów, żeby trafić w ten sam punkt, tak? No dobra, dobra. Koniec, wyjeżdżamy.
I zapraszamy na serię z wyjazdu po Krymie. No gdzie jest moja żona? Привет.
Привет.
Куда jedziesz?
Я еду на море.
Na morze.
<laughs> На море. А вы куда?
<laughs> A oni z nami jadą. Zobaczymy, ile mamy paliwa. Czy trzeba będzie zatankować, czy będzie trzeba jechać gdzieś dalej, czy możemy jechać już bezpośrednio w trasę. A, wystarczy nam spokojnie, żebyśmy dojechali po trasie, zatankować się, także jedziemy od razu na stację benzynową po drodze, a nie specjalnie, żeby zajeżdżać gdzieś. Także 32,5 stopnia mamy w samochodzie. Niestety w samochodzie nie mamy, w samochodzie, na zewnątrz 32,5. Niestety nie mamy tego klimatyzacji w samochodzie. Próbowałem ją naprawić, proszę Was, włożyłem dużo pieniędzy w to, żeby ona działała. Nie udało się, ale to nie jest wynik, że się nie dało jej naprawić, tylko też miałem oczywiście paka. Wynik złych mechaników, którzy tak naprawdę nie chcieli zbytnio zrobić tej klimatyzacji. No i sobie dałem spokój już. Raz gaz zatankowałem, drugi raz gaz zatankowałem. Była nieszczelna, wcześniej gaz tylko po prostu schodził po jakimś czasie, no nawet po szybkim czasie, ale znaleźliśmy tą nieszczelność, zostało wszystko uszczelnione i okazało się, że coś tam innego się zepsuło. <laughs> Wyobraźcie sobie. Zapomniałem, jak to się nazywa. No i co? I tak zostałem bez klimatyzacji na tym gorącym naszym Krymie. Także jedziemy. Bądźcie z nami. Za czym się rozpędzę, to co? To. Za czym się rozpędzę, to pokażę Wam, jaki kierunek obieramy. Tutaj Wam mapę wrzucę. Ja już przy montażu. Jedziemy w tym kierunku właśnie. A gdzie dalej dojedziemy, to też na mapie później będę Wam pokazywał. Mapę wrzucał w filmach, w którym miejscu jesteśmy, w którym miejscu byliśmy. Tak będzie najlepiej, nie? Myślę, że tak. Walimy! Dla tych, którzy pierwszy raz oglądają ten film, którzy pierwszy raz są na kanale, jesteśmy w rejonach stepowych. Nie jest to rejon dżankojski, do dżankoj mamy 30 kilometrów, ale jest to rejon krasnogwardyjski, też stepowy, dookoła stepy tak zwane, chociaż nie widać, że to stepy, dlatego że wszędzie coś rośnie, wszędzie coś jest uprawiane. Także no, ta nazwa taka jest, ale w rzeczywistości w sumie jest zielono.
Zboża rosną dookoła winorośla. Także właśnie tak to wygląda. Zboża już są od dawna koszone. Wszystko dawno dojrzało. Już od 3 tygodni praktycznie tutaj żniwa idą. No, w zależności od zboża, tak? Dużo jęczmienia tu jest, mało rzepaku w tych rejonach. Najwięcej jęczmienia. No, muszą być zboża też przystosowane oczywiście do tego. No, do tej pogody naszej tutaj, nie? Przejeżdżamy przez kolejną małą wioskę.
Новосельцы.
Nowosielce. Wioski wszystkie podobnie wyglądają jak moja. Niczym się praktycznie nie różnią. Podoba mi się, jak tutaj dzieciaki sobie spacerują, bez komórek w rękach. Spokojnie zajmują się czymś innym. Proszę, ławeczka w cieniu. Typowo wiejskie życie. Relacje będą na pewno obszerne. Także no, będzie długa seria, można tak powiedzieć. Mam nadzieję, że nie znudzą wam się, ale zawsze coś ciekawego nas spotka. No i zapraszam do oglądania, no bo co? No bo co, bo co? Już wam zbrzydło to moje gospodarstwo. Trzeba się wyrwać tutaj. O, widzicie, pełno zbóż. Daleko, daleko jak sięgniesz, zboża, zboża, zboża i z tej strony zboża. Wszędzie zboża.
Тут еще, смотри, полностью стоит, еще не сделали.
Także mimo stepów, mimo małej ilości opadów, wszystko jest zagospodarowane. Przypomnę, że na Krymie nigdy nie było rolnictwa prywatnego, wszystko było państwowe i do dzisiaj w większości tutaj ziemia jest też państwowa, tylko jest dzierżawiona na tej zasadzie. Na drogę, którą teraz wjechaliśmy, to jest droga Krasnogwardyjskoje, Niżnigorsk. Droga cała wyremontowana. Tutaj po przyjeździe, po naszym przyjeździe ta droga naprawdę tutaj była w tragicznym stanie. Nie lubiłem jeździć w tą stronę, nic a nic, bo tutaj można też właśnie nad morze jechać i to chyba jest taka jedna z lepszych tras. No w sensie Jeżeli chodzi tutaj o połączenie takie, że jest prosta, tam nie ma za dużo zakrętów, skrzyżowań, więc nie trzeba wydziwiać. To jest jedna z najszybszych tras praktycznie, żeby trafić nad morze. I nie lubiłem tu jeździć, dlatego że ta droga była, no niestety, niestety, do niczego. Dużo było takich pofałdowań, strasznie rozwalona. Ja już to zapomniałem, nie mam tego nagranego, ale naprawdę uwierzcie, że większość dróg na Krymie wyglądała podobnie, a teraz większość dróg już wygląda właśnie podobnie, jak teraz to widzicie. Jest czysto, nowo, świeżo. Krym się zmienia, zmienia się na lepsze z każdym dniem, uwierzcie. Przez 4 lata naprawdę nastąpiło tak dużo zmian, tak dużo inwestycji. Bardzo dużo. Od 2014 roku 7000 kilometrów dróg zostało wyremontowanych, głównych, miejskich, wiejskich, do 2023. Takie mam dane. A do 2025 summa summarum nie wiem ile, ale to jest naprawdę spora ilość. Właśnie dojechaliśmy do Niżnigorskiej. Teraz jedziemy w prawo na Fiedosję. Cały czas trzymamy się tego kierunku. Nie mam nawigacji włączonej, nie wiem, czy ona hula, czy nie hula. Tą trasę znam dosyć dobrze, dlatego że jak kupowaliśmy dom, to sporo nią tutaj jeździliśmy. No, w sumie sporo jeździliśmy tą trasą, także to jest jedyna trasa, na której się nie gubię, tak naprawdę ją znam mniej więcej i nie muszę uruchamiać żadnej nawigacji. Także lecimy dalej. Jedziemy tutaj do sklepu typu dobre ceny, to co u nas tam często zajeżdżamy, tak? Kupić jakieś napoje, kupić jakieś konserwy. No, żeby zaoszczędzić oczywiście. Cały czas powtarzam, że tutaj środki są ograniczone, dlatego kupujemy tam, gdzie taniej.
Przejechaliśmy jakieś 40 km. Ze 136, no gdzieś tak. Wchodzimy. Ciekawostka też, słuchajcie, to takie mobilne praktycznie stacje benzynowe powstały. Sporo ich jest. 92 tylko widzę tutaj sprzedają. Jeden dystrybutor 57 rubli tutaj kosztuje w takiej no, stacji benzynowej tego typu. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda. Jest jeden dystrybutor, jeden pistolet. Nie wiem, jak tu się płaci. Gdzieś tu jest automat chyba to ten. A, żeby płacić. O, tego typu, nie?
Не работает.
No, 92. Bardzo popularne paliwo tutaj. Większość kierowców jeździ właśnie na takim. Ja jeżdżę na 95. Wychodzę z założenia, że i tak troszkę więcej przejadę niż na tym paliwie, które ma 92 oktany, chociaż jest tańsze. Teraz wchodzimy tu do sklepu. Sklep, jak powtarzam, już tego samego typu co u nas. Zobaczymy, jak tam jest. Мы что-то покупали здесь, да? Помнишь? Здесь. A, jakaś hala kiedyś była przerobiona na centrum handlowe. Tak to nam tu wygląda. Miejscowość nazywa się Żylabowka. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Dobra, spójrzmy, co tu jest. No jest wszystko to samo. A, parasole są. Parasol by nam się przydał, tylko co z tego?
Нам веревка не нужна.
U nas jest w maszynie.
Хорошо. Я взяла перчатки.
Przydałby się ten parasol, tylko że te wiatry takie są silne, to cały czas trzeba pamiętać, żeby go zwijać, nie?
Смотри, палатка.
O, i są troszkę więcej tutaj jest niż u nas.
Нам было бы сильнее.
Stanowczo. Stanowczo więcej.
To plastik, nie drzewo. <laughs> Nie drewno, o. Troszkę więcej widzę, a to chociaż nie wiem, może u nas też. To jest to nasz namiot, tylko wersja mini.
Угу. Совсем для маленьких.
O, taka właśnie mi zginęła. Miałem taką. Idziemy zobaczyć.
Нашел?
Nie na show. A, 1299. No nie będziemy kupować. Nie ma na to szans. Ceny te same widzę. Niczym się nie różnią od naszych. Co my tu mamy kupić? Napoje. A, ty śmietanę chciałaś, da?
Да, маленькую возьму.
No to idź.
Ну, не маленькую.
A ja idę z napojami.
Ну что, кефир взять? Может быть, кефир взять?
No to bierz mnie to bez różnicy. Eliza poszła za tą. Za kefirem. Mieliśmy śmietanę wziąć, za kefirem poszła. A ja tutaj coś do picia sobie wezmę. Nie ma tutaj picia chłodnego, niestety. Nie ma lodówek takich. Ale to nic. Barna. Adrenalin jest nawet. Weźmiemy dwie sztuki. Zobaczymy. Zrobimy test. Zobaczcie, adrenalin tutaj kosztuje 104 ruble, czyli około 5 zł za sztukę. Nie pij tych energetyków. No trzeba się pobudzać. No. Do przesady. Przecież nie mogę ze wszystkiego rezygnować. No. <laughs> Dobra, mamy adrenalinę. Dobra, mamy taki wózeczek. Będziemy ten rozpakowywać, to wam pokażemy, co tutaj wzięliśmy i to powinno nam starczyć na całą wyprawę. Idziemy do kasy. No dobra, wychodzimy. Zobaczymy się na zewnątrz. To powinno nam wystarczyć na ten.
Na nasz wypad 3600, czyli to jest około 180 zł. Zostawiliśmy tutaj w sklepie. To myślę, że tak dwa obiady nad morzem. Wszystko co niezdrowe, ten Czeczen, nie patrz się. Chipsy, 5 piw, chyba dwie orężady albo 3. Eliza coś słodkiego tutaj. Co ty to wzięłaś? Posмотри, co to jest.
Я никогда его не ела.
To nie znam, to jest jakieś <laughs> Nutella jakaś podrabiana. Już jest to w płynie. W płynie to już jest.
Я никогда ее не ела.
No ładno, tam zakrywaj, konserwy sobie przygotuj i potem bystro położysz i wszystko. Konserw kupiliśmy z 6 sztuk. Rybne, mięsne. Dzierży, dzierży.
Это все или еще это?
Nie znam.
Надо, знаешь чего? Вот это и сметану.
No.
Так, сметану.
Co tu już? Zupki chińskie jeszcze kupiliśmy 6 sztuk. Zalewane. Mineralną wodę 2 sztuki. Piwa mówiłem. Gaz jeden jeszcze. Energetyki 4 chyba.
Энергетики положим в холодильник?
Pakiety, jak miejsce jest to. Pakiety na ten, na sraczkę. <laughs> Chleba trochę jakiegoś Eliza tu wzięła, widzę. Banany. Mieliśmy arbuza kupić jeszcze, ale nie kupiliśmy. Gumę do żucia. Eliza żuje, ja nie lubię. Szczęka mnie boli, nieprzyzwyczajony. No i to wszystko. No i oczywiście mamy tam swojego mięsa jeszcze, nie? Także tak to wygląda. Musimy upchnąć to, miejsca już nie ma. <laughs> Dobra, zobaczymy się na stacji. Przyjechaliśmy na stację benzynową. Podjechałem, ale ten powiedział, że benzynę zlewają i musiałem odjechać, a <laughs> właśnie odjechał ten, co zlewał benzynę. On teraz chce, żebym podjechał, ale idę teraz do sklepu.